Przed nami etap, który zmieni wszystko. Zaprowadzi nas tam, gdzie zasada sky is the limit nie istnieje. Tam, gdzie bitcoin będzie spadał z nieba i gdzie byk zapanuje na dobre, przejmując dominację nad całym rynkiem kryptowalut. Tak samo jest z Cashify. Jest wszędzie. W twoim mieście, w najbliższym bankomacie, w telefonie, na każdym najlepszym branżowym evencie, a teraz nawet i w kosmosie. Przekraczamy granice, odkrywamy nowe horyzonty. Nasze cele sięgają gwiazd. I wiesz co? Właśnie je zrealizowaliśmy. To nie będzie zwykła hossa. To będzie rewolucja. Rewolucja, która zmieni zasady gry. Czy jesteś gotowy do niej dołączyć? Zapisać się na kartach historii? Historii, która tworzy się na naszych oczach? Nadchodzi era, która przedefiniuje wszystko, co wiesz o pieniądzach, inwestycjach i przyszłości. To ostatnia chwila, by przygotować swoje portfolio na przyszły rok. Wsiadasz na pokład z Cashify, czy wolisz przespać swój ostatni moment? Włącz się do gry, w której krypto to nie tylko spekulacja. To przyszłość bez limitu i bez granic. To jak? Wskakujesz z nami, czy wymiękasz?